Witam Was, moi kochani. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo mam maseczkę na twarzy, ale chciałam Wam pokazać, jak mój pies zachowuje się na spacerze. Hailey, chodź! Patrzcie, ma taką smycz. Tak, wyciąganą. Idzie sobie na spacerek. Hailey, chodź! Czekaj. Oczywiście wszystko musi powąchać. Wszędzie musi zajrzeć. Tak. Jesteśmy sobie w parku. Strasznie źle się oddycha przez te maseczki, ale niestety jak trzeba, to trzeba. Zdrowie ważniejsze. Hailey, chodź. Chodź tu, chodź tu, hop, hopaj, chodź. Wszystko musi zobaczyć. Także może pokażę Wam, jak wskoczy na ławeczkę, jak się uda. Chodź, Haileysiu. Chodź. Zrób hopsa na ławkę. Hailey, hop, hop. O, hopaj, chodź. O, przeskakuje. Ciężko tak jedną ręką. Nie wolno wąchać śmietników, chodź. Dobra, to żegnamy Was serdecznie. Pa, bye.